No już po rajdach. Zrobiliśmy 40 rajdów. Mam 37 boksów unikalności od U1 do U6 oraz dwa boksy U8, jeden boks U7. Tutaj przede wszystkim z tego rajdu celuję w kuszę na 55 AW, potem żeby ją przerobić na 60 AW, która ma bona. No i tak, no i próbujemy, zobaczymy, co z tego rajdu Beliala poleci. Krab. Pergaminy, poty. To są poty życia na 1800. Po prostu ciekawie wyglądają. Pergamin, nic ciekawego. Nic, nic. O. Jest dla łucznika. No tu nic ciekawego nie będzie, bo to jest tylko U4, ale jest dla łucznika tunika na 53 level. No spoko. Może ktoś kupi. Lecimy dalej. O, celon dziesiątka. Znowu celon dziesiątka. Zwój produkcji, orkowa zbroja, ale o, tego nie widziałem jeszcze. No proszę. No, nic, nic, nic nie leci jeszcze. Znowu. Zwój produkcji. No niestety nic tutaj. No trzy ostatnie boksy nam. Najpierw otworzymy sobie U7. Nic. U8 i U8. No niestety nic ciekawego nie poleciało. Ale tutaj mamy tą klatę jedynie na 53 level. I co chciałem pokazać, dlaczego ogólnie powód, dlaczego tutaj w ogóle jestem, dlaczego jestem na S1, a to dlatego, że tak sobie kiedyś obiecałem, że jeżeli kiedykolwiek wojownik dostanie bona w kuszy, to wrócę, a w kuszy na 60 level mamy bona 15 na 50. Więc to jest bardzo soczysty buff i do tego ściąganie resa 24% i siła ataku 260 jedynie. Nie ma zwiększonego defa, ale to nic, nic nie szkodzi. Prawda, jest to mega, no, mega fajna sprawa, dlatego tu expię. No i zobaczymy, jak wytworzymy. Spróbujemy wykręcić jakieś SL-ki Albo SL-ki, albo to będzie kusza pod Krusa, czyli na pewno dwie takie kusze będzie trzeba sobie stworzyć. Co ciekawe, można tu wylosować losowe opcje lub przenieść opcje, czyli najlepszą opcją moim zdaniem jest wytworzyć kuszę Lwa Leo na 55 level i tą kuszę, no ta kusza jest na przykład bez bona, wytworzyć sobie bardzo ładną osłonkę i potem przerobić z przeniesieniem opcji. I wtedy rolować już samą unikalność tej kuszy na 60 level. No i tak to wygląda mniej więcej. Opisu całego aktu nie robię. Jedynie jakieś takie openingi, czy może jakieś kręcenia, jak będę coś tutaj działał na tym akcie, czy runy, czy tatuaże będę tworzył, to na pewno coś wstawię na kanał. Także witam ponownie, no i trzymajcie się cieplutko, zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję mojego kanału. No i do zobaczyska. Cześć, cześć.